Witam. W tym filmie zajmiemy się funkcją malarz formatów. Służy ona do skopiowania właściwości formatu jednego elementu do innych. Zmieniamy wtedy grubość linii, jej wygląd, kolor oraz warstwę, do jakiej należy element. Przygotowałem wcześniej trzy elementy: linię 2D, bryłę 3D oraz element konstrukcyjny typu ściana. Każdy z nich ma inne właściwości. I będziemy chcieli przenieść je z linii 2D na pozostałe elementy. Wybieramy funkcję w zakładce Zmień. Następnie wybieramy element, którego właściwości formatu chcemy skopiować. Teraz zaznaczmy elementy, które chcemy edytować. Przytrzymujemy lewy przycisk myszki, aby wybrać wszystkie i puszczamy. Aby wyjść z polecenia, wciskamy Escape. I to wszystko, jeżeli chodzi o funkcję malarz formatów. Dziękuję za uwagę.